Jesteśmy największym producentem jabłek i się zanosi na to, że i w przyszłości, tak, w najbliższej przyszłości tak będzie. Ale z tym wzrostem produkcji powstają pytanie, jak ta produkcja może wzrastać, a przede wszystkim jak sprzedać te jabłka wzrastającej produkcji. Na ten temat, jakie są problemy ze wzrostem produkcji, a przede wszystkim ze sprzedażą jabłek, zwłaszcza eksportem, te problemy będą omawiane na konferencji w Lublinie Przyszłość polskiego jabłka, która się odbędzie w dniu 4 grudnia w Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie. Tam właśnie chcemy te najważniejsze problemy związane z dalszą przyszłością naszych jabłek. To jest ważne dla producentów, którzy specjalizują się i mają mniejszą produkcję jabłek, a zwłaszcza którzy chcą eksportować. Dlatego serdecznie zapraszamy nie tylko producentów, ale wszystkie instytucje związane z produkcją jabłek, eksporterzy, producenci przetworów owocowych, szkółkarzy, grupy producenckie, przede wszystkim grupy producenckie, ODR-y, izby rolnicze, wszystkich serdecznie na to spotkanie zapraszamy.